Podejmujecie temat niezwykle aktualny, a jednocześnie ważny dla społeczeństwa i Kościoła.
Gender, przyczyna jednej z najgorętszych debat społecznych w ostatnich latach. Na warsztat wziął ją Wydział Filozoficzny Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie. Podczas konferencji Gender spojrzenie krytyczne omawiano zjawisko nie tylko od strony filozoficznej, ale też w kontekście kulturowym i prawnym. Jak mówią organizatorzy, to najważniejsza tegoroczna konferencja.
Ona jest o tyle ważna, dlatego że chcieliśmy przede wszystkim uniknąć wszelkich takich ideologicznych dyskusji na ten temat. Chcieliśmy zgromadzić grupę ludzi, którzy będą chcieli być, chcieli merytorycznie, są specjalistami, merytorycznie opowiedzą o tym, co tak naprawdę łączy się z tym genderyzmem.
Na konferencji zadano wiele pytań, między innymi czy prawo jest na tyle bezpieczne i wartościowe, by człowiek mógł właściwie funkcjonować w społeczeństwie. Z góry założono podejście krytyczne. Chciano zobaczyć, co jest swoistym zagrożeniem dla człowieka w kontekście całej problematyki genderyzmu.
Gender niszczy rodzinę, czyli miejsce najświętsze, no bo rodzina jest miejscem największej, najświętszej miłości małżonków i z tej miłości powstaje ktoś największy na ziemi, człowiek. I ten człowiek jest rodzony i wychowywany w rodzinie, w rodzinie kształtowany. I to jest no, proces najświętszy.
Według księdza profesora Dariusza Oko w debacie o gender zapomina się o tym, co jest najważniejsze.
Właśnie człowiek jest najważniejszy. Człowiek mocny duchowo może sobie świetnie poradzić w najtrudniejszych warunkach, ale człowiek słaby duchowo, zdegenerowany, może zmarnować najlepsze warunki. Dlatego najbardziej trzeba dbać o człowieka, walczyć o człowieka.
Konferencja miała pięć sekcji tematycznych, między innymi filozoficzno-kulturowe źródła genderyzmu czy gender z perspektywy prawa. W wydarzeniu wzięli udział wybitni znawcy tematu nie tylko z Polski, ale i z zagranicy. Sara Guzik, J P dwa T V.